Dzień dobry kochani, witam was bardzo serdecznie w kolejnym filmie na moim kanale. Dzisiaj film z serii, która bardzo rzadko pojawia się u mnie, a mianowicie haul. Lubię te filmy, bo to oznacza, że znowu coś ciekawego pojawi się w mojej szafie. Dzisiaj haul rzeczy między innymi z Zary, z Peek and Cloppenburg i kupiłem wreszcie buty w Snipesie, także nie czekajmy, zapraszam was. Zaczniemy od rzeczy z Zary, są to basiki, spodnie i dwie bluzki. Zwykłe, proste spodnie. Z tego kroju wybrałem najpierw ciemne, a później przymierzyłem te i stwierdziłem, że te będą bardziej uniwersalne. Przymierzałem je również z tymi rzeczami, które kupowałem w Peek and Cloppenburg i fajnie to gra razem, także zdecydowałem się na nie. Znalazłem też jeszcze inne spodnie z takimi dziurami, ale w końcu stwierdziłem, że jednak czuję się w prostych spodniach najlepiej i te były chyba właśnie takie najodpowiedniejsze. Rozmiar trzydzieści osiem, niestety Zara ma taką politykę, że nie ma w ogóle promocji, przecen, albo jest ich bardzo mało, także spodnie kupiłem w cenie regularnej i kosztowały dwadzieścia pięć euro, czyli jeszcze znośnie, ale na pewno będzie można je kiedyś upolować i za osiem w T K Maxie. No ale niestety raz, że T K Maxy są zamknięte, a dwa, że ja już naprawdę nie mam spodni i chodzę w tych starych spodniach, w których jestem uciśniony jak baleron. <laughs> Także mam te jedne, no i ostatnio też kupiłem w Zarze te jasne, także już będę mieć tych spodni niewiele, ale jakieś są nowe, także spoko. Tak prezentują się te spodnie. Mam ten tyłek, ale ja mam tyłek w każdych spodniach. One, widzicie, nogawki są proste, nie trzeba podwijać, ale szczerze mówiąc powiem wam, że już się chyba uzależniłem od podwijania spodni, źle się czuję, jak mam normalnie proste nogawki. Są z podwiniętą nogawką. No i tak się chyba najlepiej w nich czuję. Długo też się wahałem nad spodniami, które widzieliście we vlogu. Te z taką jakby ściętą nogawką, ale w końcu ich nie wziąłem, gdyż chyba był taki efekt trochę wody w piwnicy, że za wysokie były te wycięcia. Jak wiecie, jestem fanem białych basiców i już wszystkie basiki, które nawet z Polski kupywałem, prawdopodobnie z wami, z tego co pamiętam, już są znoszone. Ja lubię biały t-shirt nawet tak o w roli t-shirtu, a nie tylko podkoszulka. Takich białych koszulek nigdy nie za wiele i właśnie jedną z takich koszulek znalazłem w Zarze. Świetnie do jeansów, czy jako właśnie podkoszulek. Jakość tego materiału, muszę przyznać, że jest fajniejsza niż chyba z takiej zwykłej sieciówki. I kosztowała dziewięć dziewięćdziesiąt pięć. No zwykły biały t-shirt. Totalny basic, super wygląda nawet do tych jeansów. Jedyne co mogę powiedzieć, no to kolor nie jest taki śnieżno-biała biel, tylko bardziej taka kremowa, nie wiem czy kamera to oddaje. Tutaj wziąłem eskę, bo mówię, nawet jak się spierze, to i tak nie będzie szkoda. A te białe t-shirty to one jednak nie są mega żywotne. Kolejną rzeczą w sumie też basic, bluzko swetero t-shirt, biała koszulka. Ona jest z takiego materiału jakby sweter.
I tutaj właśnie miałem problem, czy wziąć S czy M i wziąłem w końcu M, gdyż nie wiem, jak ten materiał zachowa się po praniu, także chciałem, żeby ona miała trochę przestrzeni do skurczenia się. Zwykły, prosty. I tutaj wziąłem M, gdyż właśnie nie byłem pewien, czy S się nie skurczy zanadto. Jak widzicie, to wszystko też super do jeansów wygląda. Jeżeli chodzi o Zarę, to już wszystko, także w sumie można powiedzieć, że same takie simply rzeczy, ale niewątpliwie potrzebne. Jeansy, wiadomo, pasują do wszystkiego, biała koszulka i sweterek. A więc to były rzeczy z Zary, a teraz przejdźmy do mojego ostatnio chyba jednego z ulubionych sklepów, czyli Peek and Cloppenburg. Od razu powiem, że te wszystkie zakupy, te wszystkie rzeczy, które dzisiaj widzicie, są to rzeczy przemyślane wielokrotnie i żadna z nich nie zostanie zwrócona, gdyż jestem pewien, że chcę je posiadać. W Peek and Cloppenburg kupiłem trzy rzeczy. Zacznę może od tych najmniej interesujących. Przepływając, przekopując się przez te wszystkie ciągi ubrań w ofercie przecenionej, natrafiłem na t-shircik. I oto to jest ten t-shircik na ramionczkach. Jest fajny, opinający, jest koloru takiego pudrowego różu. I pierwsze co, jak go zobaczyłem, to pomyślałem sobie, jak już wreszcie będą siłownie otwarte, jak już będzie cieplej trochę i będę chodzić do parku ćwiczyć, to po prostu pięknie będę wyglądać w tym, podciągając się na przykład. A drugą rzeczą to wyobraziłem sobie siebie w krótkich szorcikach i właśnie w tym t-shircie, jak jeżdżę na rolkach, to będzie takie sexy. <laughs> Już wam pokazuję, jak w nim wyglądam. On był za dziewięć euro. Ona właśnie ma to, co już kiedyś wam wspominałem chyba w haulu, gdzie pokazywałem wam t-shirt z Six Silk. Tutaj robi taki fajny ten efekt, także fajna gdzieś na trening, właśnie na rolki, czy nawet do biegania, bo jednak w mieście to nie będę mógł sobie pozwolić na bieganie bez koszulki, tak jak to robiłem wcześniej na wiosce. I to jest w ogóle X S K, a wziąłem X S K dlatego, że właśnie chciałem, żeby to był taki ten efekt opięcia i taki, widzicie, o. Bardzo fajna, niby nic, a cieszy. A teraz pokażę wam rzecz, o której już myślałem, będąc ostatnim razem w Peek and Cloppenburg, kiedy kupiłem ten nieszczęsny dres z Calvin Kleina, który zwróciłem. I ta bluza znowu była, z tym, że ja poprzednim razem mierzyłem S K, a S K była bardzo opięta i wczoraj znalazłem M K. Także jest to bluza Tomiego. Wy możecie kojarzyć, że mam taką czarną, dlatego wahałem się poprzednim razem, czy kupić jeszcze szarą. Po prostu te bluzy są tak świetnej jakości, ten materiał jest taki miły i bardzo lubię tą czarną, także będę lubiał też tą szarą teraz. I tu mam właśnie rozmiar M, S S-ka była bardzo taka kusa. Fajnie wygląda, taka kusa, ale wiem, że po praniu ona jeszcze troszkę się skurczy i byłaby za mała. Ona początkowo kosztowała dziewięćdziesiąt dziewięć euro, była zredukowana o dwadzieścia euro, czyli kosztowała sześćdziesiąt dziewięć i jeszcze była promocja dla stałych klientów. Był rabat dwadzieścia procent, czyli jeszcze szesnaście mi odeszło i zapłaciłem za nią sześćdziesiąt trzy dziewięćdziesiąt dziewięć. To dobra cena, bo wszędzie zazwyczaj te bluzy kosztują w granicach stówki i za tą czarną też płaciłem osiemdziesiąt dziewięć euro na Otto i to była promocja. No i widzicie, to jest totalny klasik. I tutaj mamy M-kę i ona opina, a S K była już naprawdę tak opięta tutaj. Myślę, że tym zakupami już mogę powiedzieć, że śmiało, że na ten sezon mam bluzy, już żadnej bluzy nie kupię. Postaram się nie kupić. Ten materiał jest świetny, jest to taki, można powiedzieć, misiu. A teraz rzecz, która jak zobaczyłem ją, to od razu mi wpadła w oko i mi się spodobała. I tutaj podobna historia jak z poprzednią bluzą, że najpierw znalazłem S-kę, a później M-kę i uwierzcie mi, że ponad godzinę czasu z tą jedną bluzą się męczyłem, czy wziąć S-kę czy M-kę. S K wyglądała super, po prostu była jak szyta na miarę, ale u mnie jest jakiś taki problem, że ja fajnie tutaj jestem zrobiony w klacie. Mimo tego, że ja jestem szczupły, to jestem też wysoki i ogólnie tutaj S K to fajnie leży, fajnie opina, ale jest za krótka zaś w pasie, także chłopak, który pomagał mi ostatnim razem, był też wczoraj i on tam mnie obserwował z daleka, co ja robię, widział też, że nagrywam i w ogóle, ale nie miał z tym problemu już ostatnim razem i w końcu podszedł do mnie i czy potrzebuje pomocy. Ja mówię tak, a widział, że ja tą bluzę mierzę, ściągam, mierzę tą drugą. Tam się mówię, weź mi dorać, ja mówię, mam S-kę i M-kę, czekaj, założę S-kę. Ja mówi, super, leży super. To teraz czekaj, założę M-kę. Założyłem M-kę i on powiedział, że M-ka jest trochę luźniejsza, ale na pewno w praniu też mi się skurczy, ale nie może powiedzieć, że wygląda źle, bo ani mi nie odstaje na plecach i jest w porządku i żebym sobie wziął M-kę. Posłuchałem go i wziąłem M-kę. Jest to, moi drodzy, ta oto piękna bluza Calvin Kleina. <laughs> Po prostu zakochałem się w tym kolorze. Ten materiał super jest, sto procent bawełna, ale no, no nie wiem, ona jest jakoś chyba inaczej robiona, ta bawełna, bo ten materiał jest naprawdę taki fajniuśki. Ona z tyłu ma tutaj emblemat Calvin Klein, ale myślę, że nie jest on taki tandetny, nie jest taki aż natarczywy jak w niektórych tych rzeczach. Podobnie jak w tej bluzie, którą zwróciłem, tutaj jest też emblemat na kapturze i z przodu również logo marki. Bardzo mi się podoba ta bluza, super pasuje do moich oczu. I ta bluza również jak poprzednia kosztowała sześćdziesiąt trzy dziewięćdziesiąt dziewięć.
Ten t-shirt, który kupiłem, to on też się łapał do tej promocji, bo wszystko od czterdziestu dziewięciu, ale nie chodziło o jedną rzecz, że czterdzieści dziewięć, tylko suma zakupów musiała przekraczać czterdzieści dziewięć euro i wtedy na wszystko było dwadzieścia procent, także ja za ten t-shirt zapłaciłem, moi drodzy, siedem dziewięćdziesiąt dziewięć. Peek and Cloppenburg ma też taką politykę, że oni zrywają tutaj tą metkę, także nie musicie patrzeć, ile wydaliście na rzeczy, zostaje tylko ten kod, a to jest odrywane przy kasie, także to jest chyba po to zrobione, żeby po prostu człowiek się skupił na tym, jakie fajne rzeczy kupił, a nie ile na nie wydał. <laughs> Ale no ja już potrzebowałem naprawdę odświeżyć swoją szafę. No podoba mi się ona mega. I ten kolor, patrzcie, jak podkreśla moje oczy. Jest śliczna. I ten materiał też jest naprawdę taki, no... No premium. Myślę, że nie jest ten napis aż taki wulgarny jak w niektórych tych bluzach. A no i tutaj ten kaptur. Z butami był Meksyk, w Snipesie ja po prostu sobie wymyśliłem, że kupię sobie takie porządne buty wreszcie. Ja szanuję buty, no mam je długo, niektóre mam po kilka lat nawet. I mówię, kupię sobie jakieś takie Nike. Myślałem o takich tych Jordanach. Mierzyłem to wszystko i one są teraz na topie, ale mi się kompletnie nie podobają. Źle jakoś mi ta noga wyglądała, źle się czułem. I po prostu poprzebierałem, poprzebierałem, słuchajcie, znalazłem Nike, które ostatnio pokazywałem wam w Deichmannie. One kosztowały pięć dych. W Snipesie była promocja, że były za czterdzieści i przecenione jeszcze o dwadzieścia procent, czyli kupiłem je za trzydzieści dwa euro. Jak pamiętacie, mówiłem wam, że boję się, że będą mnie trochę cisnąć tutaj w stopie, ale za trzydzieści dwa euro to niech one sobie cisną. Także to są te Nike, też klasyczne, białe będą pasować do wszystkiego. Tu jest taka neonkowa ta łyżwa. Na buty poświęciłem najwięcej czasu, bo się nie mogłem zdecydować. Z jednej strony chciałem być trendy, chciałem być na topie, ale stwierdziłem, że skoro mi się nie podoba, to po co? Zwykłe, klasyczne, białe Nike. Tutaj to z tyłu ten napis taki vintage. I drugie buty, kochani, kupiłem. Też jestem średnio do nich przekonany, ale są cholernie wygodne. I ja też już myślałem, kupując te buty, o tym, że niedługo może otwarte zostaną wreszcie siłownie, że będę też robił dużo treningów outdoor, a te buty, w których biegam i które miałem na siłowni, już naprawdę są wizualnie tragiczne. Wciąż się nadają do użytku, ale wyglądają tragicznie. Także kupiłem sobie coś, co będę mógł nosić na co dzień, a później będę mógł sobie je brać na trening. Są to też Nike. I tutaj miałem duży problem, gdyż były różne wersje kolorystyczne i w końcu kupiłem białe, gdy stwierdziłem, że będą najbardziej uniwersalne. Jedne były z takim emblematem koloru tej bluzy i świetnie by pasowały do tej bluzy, ale kupić buty tylko do jednej bluzy. Także pod sam koniec byłem zdecydowany na zakup tych właśnie z neonkiem, a w końcu wziąłem basiki. I są to takie Nike.
Są to Nike Air Max dwa tysiące dziewięćdziesiąt. Ja już je kiedyś mierzyłem. One w cenie regularnie kosztowały sto pięćdziesiąt euro. I były przecenione, przecenione były na siedemdziesiąt euro i w Snipesie również była promocja dwadzieścia procent, jeszcze minus tego. Także te Nike kosztowały mnie, moi drodzy, pięćdziesiąt sześć euro. Majewski nosił je rok temu, ja sobie będę nosił je rok później. Za obydwie pary butów zapłaciłem razem osiemdziesiąt osiem euro, także większość osób tyle wydaje na jedne buty albo i więcej. Także Mati jak zwykle oszczędnie podszedł do zakupów. Już wam pokazuję, jak leżą te buty. Fajne, sportowe, no trochę ten kształt nie jest mój, ale tak jak mówię, ja później te buty przeznaczę sobie do ćwiczeń, a to po prostu jak noga w nich leży. Żeby wam to opisać, to nie wiem, jak byliście raz na placu zabaw i skacze się na tej takiej powietrznej poduszce, to po prostu tutaj czuć, jakbyście się też unosili na takiej poduszce, są takie mięciutkie w środku. To wszystko przez tą podeszwę, która jest wypełniona powietrzem. Jak widzę takie buty na nogach u innych, to mi się podobają. No ale mówię, jeżeli bym ich nie nosił na co dzień, to będą świetne na siłownię, bo są one zresztą przystosowane do ćwiczenia na siłowni. Moi drodzy, także to już koniec dzisiejszego filmu, filmu, który bardzo mi się podobał, mam nadzieję, że wam również. Jeżeli macie ochotę, to napiszcie mi w komentarzu, która z rzeczy podoba wam się najbardziej, a może któraś wam się nie podoba. Bardzo lubię, jak mi doradzacie. My widzimy się już niedługo w kolejnym filmie. Trzymajcie się ciepło. Ciao, ciałki, kuskuski. Fajnie, że jesteście. Peace and love. <laughs>